Cześć, dziś robimy nowy kanał. Ale spokojnie, bo tego... Spokoj... Ale spokojnie, bo... Kurde, o jest. Na tym kanale też będą filmy i na moim drugim kanale, czyli na tym, też będą filmy. Ale dobra, robimy ten nowy kanał. Sticky kanał. Dobra. Utwórz kanał. To będzie Adrian Niemczyk X dziesięć L. Dobra, Adrian. Niemczyk. To zmieniamy na X dziesięć L. Nie bez tego minus. Niemczyk X dziesięć L. Dobra. Utwórz kanał. O, już jest. Już jest ten nowy kanał. No i wam go pokażę. Dobra, to jest ten nowy kanał. To jest nowy kanał. A więc słuchajcie, mam nowy kanał. Dobra, pa.